Siemanko drodzy mili kochani, dzisiaj się bawimy z własnym motorkiem, nie? Co jest w planach? Wyczyszczenie filtra powietrza, który znajduje się niestety pod plastikami, pod bakiem. Trzeba będzie wszystko zdemontować. I druga kwestia, miałem niezbyt przyjemną, nieprzyjemną. No, była sytuacja, zdarzenie. Motocykl wpadł w studzienkę, walnęło po lagach, no i no niestety. Jakby to powiedzieć. Lagi całe mi już tak popuszczają, że już mi tutaj się przebarwia, więc całość idzie do wymiany. Zobaczymy, co mi się uda nagrać i co uda mi się zrobić w tym czasie. Miejmy nadzieję, że jak najwięcej. A tam są, tam stoją i są nowisieńkie lagi. Ale pierw zaczniemy od filterka, bo to łatwiejsza i prostsza robota. A, obudowa jest na 6 śrubek. Dwie po bokach, z jednej strony, z drugiej i dwie z przodu. Tylko przy demontażu trzeba pamiętać, ciekawe czy mi to pójdzie łatwo, bo tutaj z tej strony, tu jest połączenie do wyświetlacza. Trzeba właśnie pamiętać, żeby to badziestwo, o właśnie to, odpiąć. O, to chciałem właśnie osiągnąć. I teraz mogę... O, gąbeczka mi odpadła. Na spokojnie. Mam nadzieję, że na spokojnie, ale raczej na spokojnie nie będzie. Pewnie trzeba cały ten zdemontować.
No cóż, możemy wracać. Filterek był zawalony, nie chciałem się już tego nagrywać, bo tego było sporo, ale udało się ogarnąć na jakieś 2-3 tysiące kilometrów. No i mamy nowisieńkie laguski, leciaguski. To będzie... nie wiem która. Ta? Coś mi tu nie pasuje. A może? Może ta. No chyba ta. Żeby zamontować lagi, musiałem go postawić na podnośnik. Będę musiał zdemontować pług i użyć drugiego podnośnika. Niestety, tu się inaczej nie da. Zrobię trochę inaczej wtedy. O, tutaj trochę podniesiemy. Dobra. Trzymasz się? Chyba się trzymasz. Stabilnie. Powiedzmy, że stabilnie, ale... Uznajmy, że stabilnie, ale że ja sam sobie nie ufam. To... zepniemy to pasem, nie? No tak, bo jak zwykle nic nie widać, co ja robię, nie?
Czujnik ABS-u z tym pierduśnikiem wyciągnięty. Teraz trzeba klocki, klocki, klocki. Trzeba ściągnąć klocki. Nie, to nie do ciebie. I w tym momencie klocuszki powinny... O właśnie, na spokojnie. Nie ma się co śpieszyć i aż tak patyczkować, w sensie stresować. No to jak wlazł mi wtedy, to musi teraz też wyjść jakimś cudem. A jakby się ktoś interesował, ile mi kosztowała ta nieprzyjemność z lagami, no to ała. Ała. No wyjdź. O. Widzieliście? Wystarczyło ładnie poprosić. Powiedzieć, no wyjdź. Czas popodnosić troszkę. Maluszka. O. Oj. Kółeczko już jest w powietrzu. To fajnie. To tyle powinno mi wystarczyć, nie? Aha.
Znowu muszę się bawić sposobem. No cóż. No jest, jak to wygląda. Masakra. Wiecie co? Ja chyba tą kamerę postawię gdzieś z boku, bo zawsze mi spierdziela w inną stronę. I co, lagi odsłonięte, nie? Ty, zamocujmy to jakoś ładnie. O, może być. Może być. No i będziemy wyciągali jedną i drugą. Dobra, którą mamy pierwszą? Lewą mamy wyciągniętą. Czyli trzeba poluzować śrubę na dolnej części półki i na górnej. Są ogólnie dwie śruby. To jest za małe, a to jest dobre. A to ciekawostka. Na dwie różne średnice są te śruby. To ciekawostka. Za małe. Za małe. What the? O, pasuje. O, wylazło. I teraz wam pokażę na filmiku, o co mi chodzi i czemu jest taki ból u mnie po tym zdarzeniu. Tutaj jak widać wszystko, już on tak wycieka wszystko, ale to ja czyściłem to szmatą i to jest po jednej jeździe 10-minutowej. To jest po jeździe 10-minutowej, nic więcej.
Także przy montażu zawsze się upewnijcie, taka rada, dobra czy nie, nie wiem, czy wszystko jest tak jak trzeba i czy jest przełożone. Nowe są bez odblasków, no trudno się mówi. Przeżyję. Brak odblaskolca. Delikatnie, powoli. Tak mówili. A jak oni to wtedy mi wsadzili, że to tak ładnie szło? To jest pytanie. Jak oni mnie to wtedy wsadzili? Znalazłem metodę. Widzę główkę. Dobra, to było mniej więcej na tej wysokości. Dlatego drugiej nie wykręcałem, bo teraz mam ściągę. Jak drugiej nie wykręciłem, to mam ściągę. Mianowicie tu widzę, że mam na takiej wysokości, a tu mam na takiej, czyli jest ciut za wysoko. O. O. Jeszcze, o, teraz jest ideolo. Teraz jest ideolo. Idąc analogicznie tropem tamtego przyjaciela, wypadałoby odnaleźć, kurde, dobry kąt, nie? O, weszło. Pchając do góry i lekko przekręcając, jakoś idzie. Jakbym się tu wiercał. O! Idziemy do góry. No i superaśnie. Czy to jest ta wysokość co wtedy? Nie, teraz jest za wysoko. O, teraz jest idealnie. Ja to chyba trochę podniosę, będzie łatwiejsze niż kurde ciapcianie się.
Wejdziesz? No patrzcie. Wlazło. O, nawet do końca. Czujnik ABS-u zamontowany. Czyli tak. Pochować narzędzia. A nie, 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 nie pochować narzędzi jeszcze. Jeszcze muszę dolny pług przysadzić, ale to za chwilę. Pierw trzeba go stestować. Tak jak mówiłem. Ale żeby go stestować, trzeba go opuścić. Robiłem dosyć mocne testowe hamowania, że tak to określę. Zobaczymy, jak na nowisieńkich lagach. Nic nie widać. Czyściutkie. Czyściutkie. Także dominarek zrobiony. Wymiana lag jednej, drugiej, filtra powietrza. Czas operacyjny zajęło mi to 2 godziny. No nic. Dzięki wielkie za cierpliwość, za oglądanie. I do usłyszenia i zobaczenia. Czas w końcu coś nagrać z podróży, a nie tylko grzebanie i grzebanie, nie? No. Heju!